Nauczyciel to on uczy wszystkie dzieci.
Uczy dzieci. Na przykład w szkole, w szkole albo w przedszkolu.
Nauczycielka to jest, że uczy dzieci. Na przykład literek, na przykład sy, jak syrena, by, my, syny, ry.
Pani w przedszkolu biorą nas na spacer i jeszcze pilnują i wymyślają różne zabawy i, i, nas, i nam czytają książki.
Dobrze, że pani jest w przedszkolu, bo pilnuje dzieci.
Bo, bo jakby dzieci były same w sali, to by uciekły z przedszkola.
I by,
I, i
i by wszystko było porozwalane.
no,
I by robiły co chcą.
no, i
I jeszcze mu, może im się stać krzywda.
no, bo jakby coś podpali w kuchni, to i dają do tego ręce, to się opasą, prawda?